Siemanko, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. Nie dzisiaj, w tym odcinku przygotuję karkówka dojrzewająca, czyli cukier, sól, przyprawy, pończocha, suszenie bez wędzenia i tak to będzie wyglądało. To będzie tak piękne mięso, jak widzieliście tam na początku. I tak, co będziemy potrzebowali, czyli jakichś składników na sam początek. Karkówka. Tu mam kilogram 200. Nie za duży kawałek. Taki troszkę tłuszczu, troszkę mięsa. I teraz oprócz mięsa, oczywiście w pierwszym etapie będzie potrzebny nam cukier. I to mięso właśnie będziemy obsypywali cukrem z każdej strony. Tego cukru nie ma jakiejś określonej ilości na określony kawałek mięsa, bo to zależy od wielkości tego kawałka mięsa właśnie. Tu mam kilo 200, cukru mam troszkę więcej niż pół kilograma. Obsypujemy to z każdej strony. Trzeba to przekręcić. O, tam już jest tamtej. Tak, z drugiej strony też. Tłuszczu dużo, bardzo dobrze. Tak to będzie wyglądało. Teraz to tutaj też z tych stron musi być. Tak. Cukier właśnie sprawi to, że to mięso będzie nam pozbywało się wody, a nie będzie słodkie, bo potem przyjdzie jeszcze sól, inne przyprawy, także cukier praktycznie w ogóle nie będzie wyczuwalny. Z każdej strony dobrze obtaczamy to mięso właśnie tym cukrem. I teraz tak, jest obtoczone. Nawet uważam, że troszkę za dużo dałem, połowę tej ilości, co tu miałem, na ten mały kawałek, bo to jest mały kawałek. I teraz co robimy dalej? Z tym kawałkiem mięsa, z tym naczyniem, to mięso odstawiamy do lodówki na 24 godziny. Oczywiście jak będzie się nam gromadził taki płyn obok tego mięsa, to ten płyn trzeba, powiedzmy, jest godzina 14 teraz, no to rano odlać i o godzinie 14 to mięso dalej będzie podlegało dalszej, <laughs> pójdzie do dalszej obróbki, więc do lodówy widzimy się jutro. 24 godziny za nami, teraz to wyciągamy, musimy odlać tu cały płyn. Trochę się tego nazbierało. Opłukać, obsuszyć ręcznikiem papierowym i sól. Mięso już opłukałem, położyłem na ręcznik papierowy. Powiedzmy, że od dołu jest osuszone, teraz to samo robimy z góry. Zwykłymi kuchennymi ręcznikami papierowymi, żeby to w miarę było.
Można wyżnąć. <laughs> Nie, no dużo się wody pozbyło to mięso, dlatego że cukier sprawia to, że wyciąga wilgoć. I teraz tak. Dobra, mięso osuszone, odstawiamy na razie na bok. Tu cerata zahaczona, taka, tu jest moje te miejsce robocze, także tak to wygląda. I teraz w dniu następnym, czyli dzisiaj robimy tak, że to mięso będzie obsypywane solą i peklo solą. Tu jest tak, zwykła sól i peklo. 1/4 objętości soli. Jeśli na przykład kilogram, to 25 tego peklo soli. I czy to jest kilogram, czy to jest dwa, przy każdym, przy każdej ilości 1/4 to jest peklo sól do zwykłej objętości zwykłej soli. I teraz tak, mięso do tego samego, oczywiście obmyte, obsuszone. Obsypujemy tak samo z każdej strony solą. Na przykład tak i tak. To się połączy i tak wszystko z każdej strony. O, rozsypałem. O kurde. Jak się sól rozsypie, to podobno ten. <laughs> Czekaj, dostaniesz joby. Dobra. <laughs> Z drugiej strony to samo. Sól też sprawi to, że całą sypię tupie. Peklo też dokładam. O, przymarzło. Sól jest właśnie, peklo sól jest wilgotniejsza taka, przynajmniej tak się wydaje. I jeszcze raz z każdej strony obsypujemy. Otaczamy. Teraz tu może jeszcze trochę przycisnę. Jeszcze trochę. Dobra, niech to tak będzie. Kurde, znowu rozsypałem. Ty, to jest jakiś znak. <laughs> Dobra. I tak to wygląda w tym momencie. Teraz znowu to odstawiamy do lodówki na 24 godziny. Minęło równo 24 godziny od dnia wczorajszego, czyli jutro widzimy się o godzinie 14. Robimy to samo, czyli... Albo nie, jutro powiem, co robimy dalej, oglądać. Do jutra. Kolejne 24 godziny za nami. W tym momencie idę płukać mięso, osuszać i przyprawy. Mięso opłukane, obtarte ręcznikami papierowymi. Czas na przyprawy. Jakie przyprawy? Tu jest naprawdę, jakie kto chce, może sobie dać.
Ale ja dam takie właśnie. Co tu mam po kolei? Papryka czerwona, to jest ostra papryka. Tu jest czosnek granulowany i pieprz ziołowy. Czarnego pieprzu nie daję. Tu sobie też przygotowałem takie większą miseczkę, gdzie te przyprawy wszystkie z sobą przemieszam. I teraz tak, jeśli chodzi właśnie, no to mówię, można dać co się chce, majeranek, jakieś tam różne inne przyprawy w proszku, chili czy tam cokolwiek, ale uważam, że papryka czerwona, ostra, no to ona już bajina będzie. Więc teraz tak, czosnek można dać świeży, to znaczy widziałem też kilka takich filmów, przepisów, gdzie się daje czosnek świeży, przyciśnięty przez praskę, wymieszany z jakimiś tam przyprawami, robi się taka pasta i tym się naciera, ale uważam, że czosnek granulowany będzie lepszy, dlatego że będzie bezpieczniejszy w miejscach, gdzie będzie się dotykał do tego mięsa, będzie dotykał wszędzie. Podobno, nie wiem, podobno w miejscach właśnie styku takiego czosnku się robi zielone. Nie wiem, nie zdarzyło mi się tak jeszcze. Kiedyś tam przy słoikach wekowanych, jak robiłem mięso wekowane w słoikach, to tak się nie stało. Dobra, mieszamy te przyprawy teraz. Przysypujemy czosnku dużo naprawdę, bo to jest istotne. Do tej większej miseczki przysypujemy wszystko, bo musi być to porządnie obtoczone z każdej strony. Pieprzu tego ziołowego jest naprawdę dużo. Tu mam małą łyżeczkę, gdzie sobie to tym właśnie przemieszam. O. I potem będzie nam się to suszyło na tym. To mięso strasznie dużo wody zgubiło i naprawdę waży dużo, dużo mniej, ale to zważymy sobie podczas tego testu. Myślę, że za około tydzień, dlatego że wtedy już będzie dobre. Ok, dobra, przemieszane. Uwa, zapach. Trochę tu się teraz napacia, bo po prostu będę obsypywał. O, teraz to zrobimy tak, ten resztik spod spodu wyrzucę. O. Dobra. I teraz obsypujemy to mięso. Z każdej strony musi nam to być otoczone. To muszą być przyprawy takie dosyć aromatyczne, aromatyczne, wszystkie są praktycznie aromatyczne. O, tu jeszcze takie jest. Dobra, potem zetrzesz potem, nie? Ała, ała. <laughs> Nie, nie pobiłam, żartuję. Potem zrobię. Wciry. Z każdej strony. O. Pyk, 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 pyk.
O, pięknie to pachnie. Ale jeszcze chyba raczej jeść, chociaż ja to i surowe bym już niejednokrotnie jest tak, że jak na kiełbasy się robi, czy coś, to się surowe spróbuje. Dobra, jest utoczone. Teraz tak. Teraz tak. Jeśli chodzi o co teraz z tym, to można, uważam, że można włożyć to na przykład w siatkę wędliniarską, ale tego nie zrobię, bo uważam tego tak, że można, ale też tego tak nie zrobię, dlatego że jakby było w siatce, no to byłoby tak, że jakieś tam powiedzmy muchy, coś tam, jakieś owady by mogły gdzieś tam mieć kontakt z tym mięsem. I to chyba uważam, że właśnie głównie o to chodzi. A jest zima, to raczej tych owadów nie ma w tym momencie, więc uważam, że było dobrze, ale okej. Włożymy klasycznie, jak w przepisach, w pończochę. Właśnie popsułem nowe pończochy. Drogie nie były, ale będzie trzeba sobie oddać do te pończoszki, więc idę w tym momencie umyć ręce i będziemy się widzieli już po tym włożeniu w pończochę. I pończocha też jest, ale też jest ta siatka. Ta pończocha to jest faktycznie dobry pomysł, bo ona ma te dziureczki tak gęsto, że żadna przyprawa nie przeleci przez te właśnie dziureczki. W siatkę włożyłem oprócz tej pończochy dlatego, że powieszę to na hak z tej strony i za związaną siatkę. I to wytrzyma na pewno, bo gdyby to była sama pończocha, to myślę, że by to mogło się rozerwać i spaść, a tego nie chcę. I teraz co? Pachnie to... To pachnie fajnie. Już. I teraz to suszymy, tak jak powiedziałem, około tygodnia. Odwieszamy to w jakieś chłodne, suche miejsce. Ja to umiem, będzie to wisiało w spiżarni. Tam w międzyczasie, zanim ten tydzień upłynie, no to coś tam, jakieś zdjęcie może zrobię, jak to będzie wyglądało, powiedzmy za 2-3 dni i potem już w momencie wielkiego testu, więc odwieszam i widzimy się za tydzień. I minęło nie 7, a 10 dni. Dużo się nie zmieniła. Ubyło, ona miała kilo 200, jest 900 tam 14 gramów, czyli te 300 poleciało, wyparowało, wyschło i wyżnąłem tak porządnie. Zdjęcie zrobiłem jedno, to które było przed chwilą widać po 3 dniach, ona tam, tak jak mówię, wiele się nie zmieniła. Jest już na pewno dużo twardsza, będziemy ją kroić krajalnicą.
Tak jak mówiłem, miało być 7 dni, jest dni 10, czyli myślę, że to w tym przypadku jeszcze lepiej, dlatego że takie mięso, które jest suszone, no to ono sobie dużo, dużo, dużo dłużej może powisieć, poleżeć. Przekroimy sobie ją w połowie. Twarda jak. Zdejmiemy tą siatkę może najpierw. Z tej pończoszki. Tą pończochę to w sumie będziesz mogła jeszcze ten użyć, nie? Tak jak powiedziałaś. No, dobrze. Pachnie tymi przyprawami. Wędzone to nie było, także to jest, ale patrz, zobacz, to jest, widzisz, prześwituje takie skórka ciemniejsza. Dobra. Zrobimy to tak, że ją dziabniemy w pół od razu. Sam jestem ciekaw, dlatego że powinno być ok. Kurde, ci powiem, że kurwa mać, to chyba tak miało być, co? Tu od brzegów to jest pięknie. Albo się za krótko suszyła pewnie, wiesz? No, na pewno. Poczekaj, ja ukroję kawałeczek nożem, bo tu krajnicę sobie przygotowałem. Wiesz co ci powiem? Wiesz co wam powiem? Że w smaku jest naprawdę dobra, ale ona się za krótko suszyła. Dlatego, że... A przysuń kamerę, ja to pokażę. Jest 10 dni i tak jak tu widać, to jest takie jaśniejsze. I tu po brzegach, tak jak tu w tym miejscu, to jest na pewno ok. Ona się jakoś rozwarstwiła. Tak jak tu widać, o tu, tu, ale to jest... Ty, ale ono smakuje dobrze, naprawdę. Tu w tych brzegach, w tym środku, to się trochę... Ona nie śmierdzi, ona taki ma specyficzny zapach, jak takie mięso suszone. I to jest dobre. Mhm. Tu jeszcze. Ten środek. Ja tu słowem mogę jeść tylko. Ja ci powiem tak. Dobrze to smakuje. Tylko, co tak kiwasz, że trzeba troszkę dłużej to suszyć. Dlatego, że to też pewnie zależy od grubości mięsa, bo jak jest schab, no to on potrzebuje Dużo dłużej, ale zobaczymy jeszcze od brzegu. Jak już przekroiłem ten kawałek, to przekroję go tutaj na brzegu. Tu pewnie będzie, gdzie jest cieniej, przeschnięte do bólu. A jak? Zobacz na to. Patrz. Tu jest pięknie, nie? A więc tak. Zawsze mówię tak, jak jest, więc jeśli chodzi o to, że ten kawałek jest grubszy, to musi się dłużej suszyć. W tym miejscu, gdzie był cięższy z tej strony, jest pięknie. Aż teraz pobrudzić tą krojnicę? <laughs> Nie będę brudził, dobra. Ukroję sobie to nożem. Ten pierwszy kawałek z brzegu właśnie jest piękny. I to tak powinno być całość. Czyli ja dałem dupy. Nie róbcie tak jak ja. Dłużej to suszyć, jak jest grubszy kawałek. Albo po prostu szukać mniejszych. A jeszcze macie czas, żeby to zrobić do świąt, dlatego że jest jeszcze dni półtora tygodnia. No, bardzo dobre. Ale tu może być ryzykownie, jeśli chodzi o ten brzeg sam. No. Ale ja sobie to posuszę. Ja to zawinę jeszcze ten pończochę raz. O, zrobię to inaczej. Patrz. Ta połówka. Tu. O. Kurde. Siateczka. Żeby było wygodnie wisieć. Tą też za chwilę mi dasz ten. I co? I wygląda to na tej zasadzie, że no, polecam zrobić, ale nie trzymać tak jak ja. Ja mówię tak jak jest, zawsze 10 dni jest za mało, a chciałem po 7 dniach to zrobić. Więc jeśli jest większy kawałek, dłużej, po jędrności będzie to pewnie można zauważyć. Chyba że znajdziecie mniejszy kawałek, no to będzie to wyglądało tak. A o takie coś chodzi właśnie. I to chyba tyle. Spieprzyłem sprawę. Będzie się suszyło dalej. Jeszcze jest czas, tak jak powiedziałem, mniejsze, bardziej płaskie kawałki. Szukajcie do świąt, zdążycie subskrybować, lajkować, komentować. Pozdrawiam, cześć.